Historia kowarskich sztolni sięga początków średniowiecza. Stworzone przez Walonów podziemne korytarze służyły pozyskiwaniu drogocennych kruszców. Wiele lat później, w XX wieku, miejscem zainteresowali się Niemcy. Wtedy też z ziemi między Karkonoszami i Rudawami Janowickimi zaczęto wydobywać uran. Utajnienie prac wydobywczych zaowocowało setkami historii i pytań, na które odpowiedzi poszukiwane są po dziś dzień.
Projekt pod nazwą Kotlina Uranowa to zespół dwóch podziemnych tras turystycznych, dotychczas oczywiście działających osobno.
Obecnie kompleks kopalni uranu Liczyrzepa i Podgórze został połączony w tak zwaną Kotlinę Uranową.
Będzie jeden wspólny bilet sprzedawany na dole na parkingu, tam gdzie zostawia się samochody, tam będzie można kupić bilet, a potem po całym terenie poruszać się już i korzystać z poszczególnych atrakcji.
Jeden bilet to oczywiście atrakcyjniejsza cena i tak naprawdę myślę, że dla turysty jest to bardzo duży jakiś tam plus, dzięki któremu będzie mógł zwiedzić obie trasy.
Na zwiedzających czeka blisko 3-godzinna podziemna wycieczka tajemniczymi korytarzami, pośród których mogą odnaleźć wypełniony po brzegi drogocennym kruszcem skarbiec Walonów, pracownię karkonoskich laborantów, a nawet bombę atomową. Wszystko dostępne dzięki jednemu rodzinnemu biletowi.
Trasy połączą się i długość ta zwiększy się oczywiście do 2800 metrów. Także to połączenie trasy oczywiście wydłuży czas zwiedzania dla turystów.
Jednak podziemia i ich historia to nie wszystko, co oferuje Kowarska Kotlina Uranowa.
Park linowy, będą czekały ścieżki edukacyjne, także chcemy temu turyście zapewnić cały dzień zwiedzania, żeby nie musiał jeździć od jednej atrakcji do drugiej, tylko żeby mógł cały dzień z rodziną spędzić właśnie w Kotlinie Uranowej.
Już wkrótce długi majowy weekend. Być może warto poświęcić część wolnego czasu i poznać historię podziemnych korytarzy pełnych tajemnic, opowieści i niespodzianek.